Zanim zaczniemy, chciałbym poinformować, że z kodem TRAP na G dwa macie trzy procent zwrotu. Zapraszam serdecznie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na pierwszy materiał na moim kanale z gry The Escapists dwa, czyli druga część gry The Escapists. W momencie, kiedy wy to widzicie, jest akurat idealnie czas, kiedy schodzi embargo na grę. Co to jest embargo? Jest to powiedzmy um, data czasowa, która tak jakby ogranicza twórców, żeby, mo- żeby nie mogli postować danej gry przed danym czasem, e, ponieważ twórcy sobie tego po prostu nie życzą. To, co dostałem od twórców, to beta jeden kropka zero, nie jest to tak jakby jeszcze finalny produkt gry, który wyjdzie dopiero za jakiś czas, a tutaj mamy dostępne dwa poziomy, które będę mógł wam to oczywiście pokazać jak najbardziej, ponieważ taki dostęp mam i jak najbardziej chciałbym wam coś takiego pokazać, skoro jest opcja. E, więc y, tak, jeśli chodzi o pierwszą część Escapistów, ja niezbytnio miałem okazję w to pograć, znaczy inaczej, mam tą grę, nie miałem okazji na zasadzie takiej, że powiedzmy nie miałem na to czasu w pewnym momencie, a potem już do tego nie wróciłem. E, nie będę wam opcji pokazywał, bo na przykład nie ma wielu rzeczy takich jak widzicie, chociażby klawiatura, coś tam, ciężko jest to sobie wszystko tutaj ogarnąć, są jakieś podstawowe informacje, są jakieś podstawowe ustawienia, jeśli byście chcieli oczywiście. Dodatkowo mamy coś takiego jak e, leaderboards, które nie działają na razie, e, Criminal Record, który też nie działa. E, mamy postaci, które możemy sobie tam powiedzmy zmieniać, możemy sobie zmieniać ich nazwy, możemy sobie zmieniać jakiś tam powiedzmy wygląd podstawowy, to co byśmy sobie powiedzmy chcieli. Jeśli chodzi o to, mamy coś takiego jak Play Versus i to jest ciekawe w tych escapistach, że mamy tak jakby tryb online, możemy grać z innymi ludźmi. E, to są akurat jako wszystkie powiedzmy, tu jest sześć tych więzień widzę, możecie sobie stworzyć grę lokalną, prywatną, publiczną i możecie sobie grać. Dodatkowo mamy, to jak mówiłem, em, dwa tryby, to jest tutorial, czyli po prostu podstawowy tak jakby poradnik grania, jest to e, Precinct e, siedemnaście, czyli to nie wiem, jakieś tam jakaś strefa siedemnasta, e, plus mamy Center Perks dwa zero, czyli jakieś tam powiedzmy więzienie kolejne w drugiej wersji. Nie wiem, czy była, czy pierwsza wersja była w pierwszej odsłonie, czy jak to wygląda, ale to już oczywiście jest do przejścia. Można grać z różnymi graczami, można grać samemu, jakbyście chcieli. Tu jeszcze jest taki przycisk jak Browse Games. Nie ma aktualnie żadnych gier takich powiedzmy dostępnych. Em, jeśli chodzi o grę, wcześniej były dwie i można było śmiało grać. Możemy sobie oczywiście albo załadować, albo rozpocząć. Ja sobie tutaj kulturalnie rozpocznę ten nasz tutorial i mam nadzieję, że pójdzie to dosyć fajnie. Ehm, cóż, pokażę wam na pewno pierwszy materiał. Nie wiem, na ile nam powiedzmy to wszystko zejdzie, ponieważ jeszcze jest to drugie więzienie i być może jeszcze będziemy coś robić na drugim. E, czy chciałbyś usłyszeć historię o tym, jak em, niesamowity Robinson uciekł z więzienia? E, jasne.
Okej. Okej, opowie nam po prostu tak jakby ta postać, rozumiem, że ten Robinson, bo tak się raczej nazywa, tak nawet w sumie trochę wygląda jak taki Robinson Crusoe, jak uciekł z więzienia. Dobrze, i widzę, że, okej, lights out, uh, so I got up to the morning, nie będę czytał po angielsku, w sumie nie, lepiej nie. Uh, okej, podstawowe poruszanie, poruszamy się strzałkami albo wsadem, niech będzie. Otworzyłem um, stolik za pomocą klawisza E i wyciągnąłem wszystko, co jest. Okej, zakładam, że po prostu tak, mam kliknąć. I escape'em, okej, escape'em mogę zamknąć. Aha, i lewym sobie przybieram. Teraz tak, skraftowałem dwie rzeczy, klikając Q. O, tu jest sporo craftingów. trzydzieści plus, czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, siedemdziesiąt plus. Zakładam, że to są tak jakby wytrzymałości albo coś w tym stylu, jeśli chodzi o rzeczy. Um, okej, mamy skarpetę, mamy mydło, nie wiem, co z tego stworzymy, szczerze mówiąc. Sock mace, okej, mamy broń. Um, okej. Dobrze, i mamy podążać za żółtą strzałką na tak jakby, e, nie wiem, posiedzenie podstawowe, jeśli chodzi o cokolwiek, e, bo, ponieważ takie jest przeprowadzane aktualnie przez e, strażników. Okej. Tutaj sobie będą jakieś pewnie zadania przydzielać, tak samo zresztą jak to było w pierwszej części. Od razu jeśli chodzi o tą gadkę, to widzę na pewno tak, mamy zdrowie tutaj, na które mogę sobie też kliknąć. Mamy siłę, fitness, intellect, um, Robinson, nie jesteśmy przydzieleni do żadnej pracy, jesteśmy tutaj dwa dni, nie mamy pieniędzy i tak dalej. Jest y, Chuck i Pip, ok, czyli nikt z nas, niech będzie. Jeśli chodzi o to, mamy jakieś tam powiedzmy ubrania podstawowe, tu widzę mamy nasz jakiś pasek, mamy czas wolny, na który nie możemy kliknąć, mamy gwiazdki. Dobrze, poruszamy się za pomocą, znaczy idziemy za zieloną gwiazd, y, strzałką, która jest tutaj. Nie wiem, czy w pierwszej części była aż taka możliwość chodzenia swobodnego, aczkolwiek tutaj. Dobra, idziemy tutaj. Wszedłem sobie tutaj. Um, zabrałem, założyłem sobie tak jakby, ok, czy na dwójkę? Ok, na dwójkę. Wybrałem sobie oczywiście swoją broń. E, a, za pomocą, o, za pomocą taba jeszcze mogę wybierać, spoko. I uderzyłem Chucka. Ok, ogłuszyliśmy go rzeczywiście. Za pomocą E dostaliśmy się do jego ekwipunku i wybraliśmy sobie klucz. Dobra, zakładam, że nie powinienem chodzić z kluczem, więc powiedzmy, że weźmiemy sobie to tak. O, i już go zabiera. E, Okej, mam iść teraz tutaj za strzałką i otworzyć kolejny stolik za pomocą klawisza E. O, i teraz już troszeczkę widzę dłużej to trwa. I mamy tutaj Robinson's Pickaxe, czyli podstawowy kilof jakiś i tyle. Gra nam chce na razie zaprezentować, jakie są w ogóle możliwości tego wszystkiego. Nie wiem, czy w ogóle powinienem chodzić z kilofem. Raczej nie, raczej nie powinni mnie widzieć policjanci z kilofem, tak myślę. Gdzie mam iść w tej chwili? Mam iść tutaj, dobra. Mm, żeby schować, tak jakby ukryć moje akcje. Zakładam, że rzeczy, które będziemy robić, czyli pewnie przekopywać się gdzieś. Może tam się nawet przekopiemy. Um, zabrałem poszycie, przytrzymując E. Dobra, i rzeczywiście przy-, pojawiło nam się w ekwipunku. Mm, wyposażyłem za pomocą taba, od razu się wyposażyło. I kliknąłem na...
tego wybierając spację. E, klikam spację, ale nic się nie dzieje aktualnie. Może muszę to wybrać tak jakby. Mm, drop use. Ok. By the cell by pressing e, space. I powiedz mi, gro, teraz jak, bo klikam tą spację i się zastanawiam, jak mam to zrobić. Może przytrzymać? Nie. Przytrzymuję i nic się nie dzieje. Dobra, może weźmy po prostu, nie wiem, jedynkę. Nie, tu się nie dzieje nic, jeśli chodzi o to. Czwórka. O, okej, czyli trzeba było po prostu wybrać na nowo, bo gra się tak jakby przymuliła, nie wiedziała, o co chodzi. Um, bierzemy to i za pomocą prawego wybieramy sobie, rozwalamy ścianę, tak? Tak czy nie? Znowu muszę pewnie przemienić, bo gra pewnie w tutorialu jest trochę ograniczona. Um, I, I chopped the way. O, spacją, okej, czyli nie prawym, a spacją. Troszeczkę jest chyba tutorial jeszcze pomieszany, bym powiedział. Ale zostają zniszczenia tak jakby. Nie mam energii, dobrze, czyli nie mogę nic więcej zrobić. Muszę pójść tutaj. Bierzemy jedzenie. Aha, bierzemy jedzenie po to, żeby odnowić sobie tak jakby ilość naszego, naszej energii. Uh, take tray. Aha, za pomocą E, okej. Gdzie mam iść? Aha, i mam iść na to siedzenie. I tu też siadam za pomocą E. Okej. Bardzo ładnie i mi naładuje całą energię i mogę stąd spadać. Tak, i od razu mi odłoży tackę, więc bardzo, bardzo fajnie. Gra również wygląda o wiele bardziej em, modernistycznie, jeśli chodzi o tą pierwszą część, co mi się bardzo, bardzo podoba. O, i teraz powinniśmy wybrać sobie kilof. Kilof ma jeszcze troszeczkę energii. Czyli kilof, jeden kilof jest w stanie przebić się przez jedną ścianę. Nie wiem, czy tutaj są jako, jakoś rozdzielone, jeśli chodzi o betonowe czy coś. Dobra, tu jest kolejny stolik jakiś, do czego drzwi były zablokowane. A mamy nożyce i tak jakby dawkę adrenaliny. Niech będzie w takim razie. Uh, holding key, I pick up desk and place it down beneath the vent. Uh, Okej, okay, przytrzymuję. O, rzeczywiście mam. I co, stanę? A, stawia przed sobą. No, dobra, dobra, jeszcze raz. Weź to i muszę stanąć tu jakoś. Dobra, i jest. Mm. Okej, spacją rzeczywiście wchodzę. I zużyłem tak jakby adrenalinę, tak? Adrenalina jest pod czwórką. Teraz tylko jak mam jej użyć? Spacją, dobra. Czyli wszystko jest jasne, wszystko zaczyna się już robić jasne. I spacją też tniemy. Jak najbardziej, przechodzimy sobie spacją. O, tracimy energię, ale tylko po pięć, po pięć energii, nie tak jak wcześniej. Okej, i jesteśmy w szybie wentylacyjnym, gdzie przechodzimy sobie dalej. Na minimapce oczywiście to wszystko widzimy, jesteśmy na pierwszym piętrze. E, Okej, czyli muszę stać przed, żeby ciąć? Tak, muszę stać przed, żeby ciąć.
I proszę bardzo, ciach, ciach, bardzo ładnie. Ciachniemy sobie jeszcze drugą rzecz. I możemy schodzić. O! Już się zamyka wszystko. Tu jest łopatka. I co teraz łopatką? Mam, mam wybrać łopatkę? Mam łopatkę. I mam kopać się, tak? Dobra, no to teraz się kopiemy. To samo mniej więcej co robiliśmy z, widzę, kilofem i to samo co robiliśmy z nożycami. Teraz mam wejść. O, okej. Kopiemy się pod... Wow, to są nawet jakieś zakopane rzeczy. Ciekaw jestem, czy będą pod więzieniami, pod więzieniami jakieś takie, powiedzmy, rzeczy, które będziemy mogli sobie wykopać. Dobra, niech będzie. Kopałem za pomocą spacji. Mm. Wyczyściłem dwa miejsca, tak jakby pod drzwiami, z tego co rozumiem, tak? Ehm, przez co mogłem wyjść na parking, jeśli moje kalkulacje były odpowiednie. Jedna, dwie kratki, no tak. I chyba, że kratkę przed muszę stanąć, dokładnie. Prawda, nie wygląda to aż tak, ale jest, okej. Dobrze, a i ziemia mi jeszcze zostaje. Nie wiem, czy mogę ją gdzieś wyrzucać, czy jak to wygląda? Nie za bardzo. E, przeszedłem i rozumiem, że znalazł te nożyce, bo tego się raczej domyśliłem, i przeciął e, kulturalnie sobie siatkę. Wow, no i git. I przecięte kulturalnie. Wyszliśmy. Nie ma co narzekać. Wow, to fascynujące. Naprawdę jest. Dzięki. <laughs> Jestem zdziwiony, że jeszcze mnie nie znaleźli. Okej. <laughs> Czyli tak troszkę pyszni się. Właśnie chyba i... Okej, właśnie go znaleźli. Pysznij się. Stać, Robinson. Jesteś, powiedzmy, zatrzymany. Więc... Yy... Czemu zajęło wam to tak długo? No dobrze, rozumiem, że nasza postać jest pewna siebie i wie, że znowu tak jakby ucieknie. Uciekłeś. Także dostaliśmy za to jakieś dwa odznaczenia, trzy odznaczenia. Mm, nie dostaliśmy żadnego wyniku. Zniszczyliśmy siedem bloków, jeden knockout, jeden skraftowany przedmiot. No i to jest tyle. Możemy to kontynuować, jeśli chodzi o cokolwiek. No i teraz mamy Escapists dwa, nasze postaci i tak dalej. No i również to by było na tyle, jeśli chodzi o taki pierwszy materiał z gry The Escapists. E, kolejny pojawi się zapewne jutro, jeśli będziecie w ogóle tego chcieli, jeśli będziecie chcieli, wyraźcie to za pomocą swoich łapek, bo nie wiem, czy w ogóle jest to jakkolwiek potrzebne do pokazywania wam, bo zakładam, że pojawi się sporo tych materiałów. Dajcie znać oczywiście w sekcji komentarzy, dajcie znać w sekcji em, tak jakby, nie wiem, powiedzieć łapek, czy cokolwiek takiego. Do usłyszenia w ewentualnym kolejnym materiale z tej gry, który zrobimy sobie najwyżej wtedy z Central Perks dwa zero, czyli z tego drugiego więzienia, które już będziemy musieli raczej przechodzić bez tutoriala. Póki co, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, no i pa pa!